Czy znasz Antygonę Sofoklesa? Pytanie pierwsze. Dlaczego Antygona postanawia pochować Polinejkesa wbrew zakazowi Kreona? Która odpowiedź jest poprawna? Odpowiedź B. Z szacunku dla praw boskich i rodzinnych. Pytanie drugie. Co jest głównym źródłem konfliktu tragicznego w dramacie? Odpowiedź B. Zderzenie prawa boskiego z prawem ludzkim. Pytanie trzecie. Jaki los ostatecznie spotyka Antygonę? Odpowiedź C. Popełnia samobójstwo w grocie. I ostatnie pytanie. Do kogo Antygona porównuje się, idąc na śmierć? Odpowiedź B. Do Niobe, zamienionej w skałę i opłakującej dzieci.